Dzień dobry, witam Państwa. Aktualnie dzień dzisiejszy to próba sforsowania przez euro-dolara poziomu 1,37, poziomu bardzo ważnego, poziomu, który kilka miesięcy temu tak naprawdę dał na tyle duży opór, iż euro-dolar zszedł do poziomów 1,26, 1,25, co dawało możliwość spekulacji o kontynuacji umocnienia amerykańskiej waluty. Tymczasem nie doszło do tego, mamy korektę i kolejne próby sforsowania tego poziomu. Jeżeli uda się go przebić, tak naprawdę droga na o wiele wyższe poziomy jak najbardziej jest otwarta. Euro-złoty po wczorajszych szczytach rzędu 4,42 odbił się i aktualnie oscyluje wokół 4,40. USD-PLN to poziomy rzędu 3,20, 3,21. Szanowni Państwo, dzień dzisiejszy to dwie publikacje makro. 11:00 to produkcja przemysłowa w strefie euro. Tutaj wartość oczekiwana to spadek o 18% względem spadku 18,4% z miesiąca poprzedniego. I druga z publikacji to już zza oceanu w Stanach Zjednoczonych 14:30 publikowana będzie sprzedaż detaliczna. Tutaj oczekiwana wartość to niestety stagnacja, czyli 0% względem spadku o 1,2%, co teoretycznie daje podwaliny do tego, iż jest to kolejna publikacja, która prognozuje polepszenie gospodarki amerykańskiej. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia.